Dzień dobry, a dzisiaj joga. Joga, takie spokojne ćwiczenia, rozciągające również, połączone z naszym umysłem. Jest to jedna z najbardziej szlachetnych odmian sportu. A pamiętamy, że sport musimy uprawiać, musimy dbać o nasze zdrowie, musimy dbać o nasze ciało, bo ciało to w końcu jest nasz najlepszy przyjaciel i ono musi nam służyć do końca życia. A jeżeli o niej będziemy dbać, to i ono się odwzajemni. <laughs> Zaczynamy, kochani. Joga. Siedzimy sobie najpierw w pozycji, wyrównujemy oddech, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, kręgosłup mamy prosty, staramy się go wydłużyć, głowa wyprostowana, myślimy o przyjemnych rzeczach, wprowadzamy się w świat jogi. Najpierw wyciągamy się mocno do góry ręce, rozluźniamy palce w jedną stronę, w drugą, wyciągamy się, opuszczamy. Rozgrzejemy się jeszcze przed ćwiczeniami, jak zwykle odrobinę, bo musimy zawsze o tym pamiętać. Najpierw ramionami, barkami krążymy do przodu powoli. Raz, dwa, trzy, do trzech wystarczy i do tyłu. Raz, dwa, trzy. Rozciągamy mięśnie szyi, nachylamy głowę w jedną stronę, barki cały czas są na tym samym poziomie. Oddychamy sobie równo. Dwa, trzy, druga strona. Raz, dwa, trzy. Pochylamy głowę mocno do przodu. Staramy się brodą sięgnąć do obojczyka. Wracamy do pozycji wyprostowanej i głowa do tyłu. Oddechy. I teraz na boczek. I taka karuzela w drugą stronę. I przez odchylenie do góry głowy wracamy na ramię i do przodu. Rękę, bark zostaje w tym poziomie, na tym miejscu, jakim jest, a rękę mocno wyciągamy do, w bok, tak, przytulając w miarę możliwości ramię do siebie, a drugą ręką w okolicy łokcia podtrzymujemy i lekko naciągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmieniamy w drugą stronę. Raz, Dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pierwszej ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Rozluźnijmy się lekko. Kładziemy jedną rękę na plecy, tak, a druga ręka chwyta tą pierwszą za łokieć, tak? I siedzimy przez moment prosto, oddychamy, nabieramy oczywiście powietrze nosem, wydychamy ustami, a kręgosłup staramy się mieć prosto. Zmieniamy teraz ręce. Teraz ta ręka, która podtrzymywała, to jest, ląduje na plecach dłonią, a druga podtrzymuje ją. Oddychamy, siedzimy prosto. Wracamy. Dwa, trzy. Ostatni raz zmieniamy ręce. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się i przechodzimy do pozycji dziecka. Siedzimy na piętach. Jesteśmy wyprostowani. Lekko rozchylamy kolana. Palce nóg mają kontakt ze sobą, tak? A my wyciągamy się mocno do przodu, starając się mieć kręgosłup prosty, mocno, mocno, a piętna, siedzimy dalej na piętach, ręce mamy mocno naciągnięte. Raz. Głowa może być na macie. Chwileczkę siedzimy w tej pozycji. Oddychamy. Nos, usta, nos, usta, nos, usta. Ćwiczymy się powoli, dokładnie wykonując ćwiczenia, bo to joga. Siedzimy teraz prosto. Tak. Podnosimy się, jesteśmy na kolanach, tak. I w tej pozycji pochylamy się mocno, najpierw lekko do przodu, tak. Tutaj, żeby uda szczególnie były prosto, tak. Pochylamy się do tyłu, do tyłu, ręce wyciągamy za siebie, odchylamy się, odchylamy, odchylamy, aż dochodzimy do pięt i w tej pozycji zostajemy chwilę. Oddychamy.
Siadamy na piętach, składamy ręce z tyłu, tak, na takie amen i chwileczkę siedzimy w tej pozycji. Jesteśmy wyprostowani, klatka piersiowa jest otwarta, oddychamy, głowa prosto, chwileczkę siedzimy. Wyciągamy się znowu k dziecku. A teraz przechodzimy do psa z głową w dół, tak? Jest to bardzo jedna z ważniejszych asan jogi, dlatego że ona, ta pozycja y, uaktywnia nasze uda, nasze łydki, właściwie wszystkie prawie mięśnie pleców, co jest bardzo ważne, szczególnie przy dolegliwościach y, kręgosłupowych. Poza tym ma fantastyczny wpływ na jamę brzuszną. Jeżeli ktoś ma dolegliwości złogi wapniowe w piętach, też pomaga, rozluźnia kręgi szyjne. Jedyne zastrzeżenie, jeżeli ktoś choruje na jaskrę lub ma problemy z siatkówką, to raczej powinien wszystkich takich pozycji z głową w dół unikać. A typowym takim przykładem jest pies z głową w dół, tak? Lekko rozchylamy kolana, tak? Także kolana są mniej więcej na wysokości bioder. Ręce do przodu, palce mamy rozstawione, tak? Podwijamy teraz palce stóp, tak? I pochylamy mocno głowę. Głowa jest jak najniżej, kręgosłup jest prosty, biodra staramy się jak najwyżej umieścić, tak? I pięty staramy się zbliżyć do y, maty, ręce wyprostowane i w tej pozycji chwileczkę zostajemy. Oddychamy równo. Staramy się pogłębić tą pozycję. Czujemy rzeczywiście, że w jamie brzusznej coś się dzieje, <laughs> czyli po prostu te organy, które są normalnie leżą, w tej chwili są odwrotnie, one są lepiej przez to ukrwione. Podnosimy się powoli na palce. Pogłębiamy w tą pozycję. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji.
A teraz naciągamy sobie tylną taśmę na nogach przez powoli, powolne dobijanie piętą do maty. Raz jedną piętą, raz drugą. Tak, raz. I powoli sobie wykonujemy to ćwiczenie. Oddychamy. Ćwiczymy powoli. Teraz odwijamy palce stóp z powrotem. Przechodzimy do kobry. Staramy się głowę podnieść jak najwyżej. Nie zapadamy się na barkach. Chwilę zostajemy w tej pozycji, oddychamy. Podwijamy palce stóp z powrotem. Stajemy na palcach. Przechodzimy do pozycji klęcznej, tak. Na czworakach jesteśmy. Mamy teraz dłonie i a właściwie nadgarstki pod barkami. Nie robimy przeprostów na y, łokciach, tak. Jesteśmy, sprawdzamy, czy mniej więcej kolana nasze są pod barkami i są mniej więcej pod kątem prostym. Jeżeli tak, kręgosłup też mamy prosty, jest to pozycja stół, <laughs> ale my z tej pozycji teraz przechodzimy sobie do pozycji kot, czyli wyginamy głowę, chowamy brodę, staramy się jak najbliżej umieścić na obojczyku, kręgosłup wygięty. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Oddychamy oczywiście cały czas. Nos, usta, nos, usta. Teraz powoli przechodzimy odwrotnie. Głowa jest podniesiona do góry. Kręgosłup wygięty w dół. A my chwilę oddychamy w tej pozycji. Nos, usta, nos, usta, nos, usta. Przejdziemy sobie do pozycji pies z głową w górę, tak, czyli Opieramy się na zewnętrznych częściach naszych stóp. Tu jesteśmy oparci na rękach. Podnosimy się do góry, ciało jest wygięte, ale podpieramy się tylko na tych trzech punktach, czyli nasze stopy dwie i ręce, głowa do góry i chwilę oddychamy. Z każdym wydechem staramy się pogłębić pozycję. Opadamy na kolano, jedno i drugie, lekko rozchylone. Palce stóp mają kontakty ze sobą, tak. Kładziemy się w pozycji dziecko, ale ręce mamy z tyłu, tak. Wnętrzami ciała, dłoni do góry. Chwileczkę oddychamy. Powtarzamy, ręce wciągamy do przodu. Powtarzamy jeszcze raz pozycję psa z głową w dół, tak, żebyśmy ją dobrze wykonali. Sprawdzamy, czy mamy ręce rozstawione, mają, one są mniej więcej pod barkami, a stopy są pod, na wysokości bioder, tak. I przechodzimy do psa z głową w górę, w dół. Hops. Chwilę zostajemy w tej pozycji, myśląc o tym, jakie to wspaniałe rzeczy ta pozycja nam zapewnia. Staramy się w miarę możliwości, co zresztą przyjdzie potem, jeżeli będziemy ćwiczyć, łatwiej, żeby palce, pięty były w pobliżu maty, tak? Kręgosłup jest wyprostowany, głowa jest w dół, kręgosłup naciągnięty, biodra w górę. Chwilę zostajemy. Podnosimy się znowu na palce, wspinamy się, pogłębiamy pozycję. Naciągnijmy sobie jeszcze z tyłu nogi. Taśma nasza od pięt mniej więcej do pośladków.
Tak, odchylamy teraz palce, kładziemy się na zewnętrznych krawędziach stóp. Umieszczamy się w kobrze. Wyciągamy się na całą długość. Oddychamy, nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Teraz przechodzimy do pozycji klęcznej. Sprawdzamy, czy kolana są i uda są mniej więcej pod kątem prostym do maty. Wyciągamy mocno ręce do przodu w pozycji szczeniak. Staramy się jak najbliżej mieć pachy w pobliżu maty. Wyginamy się i chwilę sobie odpoczniemy w takiej relaksacyjnej asanie. Powoli przechodzimy do pozycji klęcznej. Rozluźniamy sobie biodra leciutko w jedną stronę, w drugą. Tak. Jeszcze teraz dla odmiany jedna pozycja, którą żeśmy dawno nie wykonywali, to jest Uttanasana. To jest taka pozycja mocno rozciągająca. Z, z, wychodzimy z pozycji góry, czyli wiadomo, jesteśmy mniej więcej stopy, stoimy na całej powierzchni stóp, również na piętach. Palce są rozciągnięte, tak. Tak. Rolujemy lekko uda do środka, rzepki kolanowe są do przodu, tak. Miednica prosto, chowamy nasze łopatki, ale nie ściskamy ich, tylko do przodu. Jesteśmy w tej pozycji. Lekko sobie rozchylmy teraz nogi, stopy. I w tej pozycji odchylamy lekko głowę do tyłu, tak? I pochylamy się. Ale ten ruch wychodzi z biodra, tak? Tak, mocno, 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 mocno. Kręgosłup musi być równoległy mniej więcej do maty.
Nogi wyprostowane. Tak, przechodzimy teraz rękoma na dół. Staramy się dotknąć maty. Pochylamy się. I tu jest też pozycja z głową w dół, czyli ktoś, kto ma jaskrę lub dolegliwości z oczami, siatkówka, też powinien takiej pozycji unikać, a reszta z Państwa ćwiczy sobie dalej. Hops. Pochylamy się mocno i staramy się w tej pozycji chwycić rękoma z tyłu. Głowa jak najbliżej. Tak. Plecy staramy się mieć proste. Głowa jak najbliżej kolan. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. I powoli przechodzimy z tej pozycji, ostrożnie z głową. Wiadomo, że głowa nam, w głowie, do głowy krew nam napłynęła, więc czyli powoli, bardzo, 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 bardzo. I opadamy na matę. Przechodzimy do pozycji dziecka. Chwileczkę wyciągamy się w tej pozycji. Wyciągamy się mocno. Kręgosłup naciągnięty. Podnosimy się leciutko, tak. A teraz się kładziemy. Oczywiście najpierw spokojnie ręce rozkładamy na boczki. Rozluźniamy całe ciało. Chwilę leżymy. Teraz kładziemy ręce wzdłuż tułowia, tak. Przechodzimy do świecy. Ops. Jesteśmy w świecy, tak. Głowa, tak. Nogi staramy się mieć prościuteńko. Chwilę zostajemy. I teraz nogi opuszczamy powoli do tyłu. Ile kto może. Jeżeli można do, dotknąć do podłogi, świetnie. I w tej pozycji chwilę sobie odpoczywamy. Oddychamy. Jeżeli ktoś nie dotrze nogami do podłogi, nie ma sprawy. Po ćwiczeniach, po pewnych, pewnej ilości ćwiczeń na pewno to zrobi. Chwileczkę oddychamy. Nos, usta, wydychamy. Nos, usta. Jest to świetna pozycja na pracę wątroby i całej jamy brzusznej.
Po prostu przez uciskanie w tej chwili wnętrzności zaciskają się lekko przewody nasze dochodzące do wątroby. A teraz jeżeli my zrobimy coś takiego, to one się odblokowują i to działa jak pompa. Hop. Rozluźniamy. Przechodzimy do pozycji szczęśliwego dziecka. I chwileczkę sobie leżymy w tej pozycji. Nogi mamy mniej więcej pod kątem prostym. Lekko rozchylamy. Chwileczkę się bujamy. Raz, dwa, trzy. Oddychamy. Jeszcze raz sobie wykonamy świecę. Uwaga, hop. Nogi wyprostowane. Chwilę zostajemy w świecy i powoli opuszczamy nogi, tak. Staramy się też mieć plecy mniej więcej prosto, żeby ten ruch wychodził z bioder, tak? I ile kto może, jak dotknie do podłogi, świetnie. To znaczy, że ćwiczy ze mną już dłuższy czas. <laughs> Hop, leżymy, odpoczywamy. Oddychamy. Nos, usta, nos, usta, nos, usta. Powoli chwytamy się za palce stóp i powoli, kręg po kręgu, wracamy do pozycji leżącej. Tak, przechodzimy do pozycji szczęśliwe dziecko i pełni szczęścia bujamy się raz w jedną, raz w drugą stronę. Oddychamy głęboko. Nos, usta i cieszymy się, bo przed nami jeszcze jedna powtórka <laughs> z, z tej pozycji, czyli zarzucamy sobie w miarę możliwości daleko nogi za głowę. Tak. I przechodzimy ostatni raz do pozycji świeca. Hops. Tak. Chwilę zostajemy w tej pozycji i powoli opuszczamy nogi. Hops. Chwilę leżymy.
Słyszymy, że tam w brzuchu coś się dzieje, czyli <laughs> jama brzuszna jest nam też wdzięczna za tą pozycję. Pracuje po prostu, wszystkie organy wewnętrzne się uruchamiają. Chwilę leżymy. Chwytamy sobie za palce nóg i powoli kręg po kręgu, kręg po kręgu wracamy do pozycji leżącej. I szczęśliwe dziecko. I my też. <laughs> Powoli bujamy się w jedną stronę, w drugą. Jest nam miło i przyjemnie. Joga jest bardzo, bardzo fajnym ćwiczeniem. Bardzo, bardzo fajnym. Asany są super. Oddychamy. Teraz wyciągamy się, ręce w bok, poprawiamy sobie garderobę, leżymy rozluźnieni, ręce mamy rozłożone, wnętrze dłoni do góry i chwilę odpoczywamy po ćwiczeniach. Po każdych ćwiczeniach, a szczególnie po jodze, powinniśmy właśnie chwilę odpocząć, dać ciału szansę zrelaksowania się i nam też. Bo pamiętamy, o przyjaciół trzeba dbać, a nasze ciało, tak jak wspomniałam, to jest nasz najlepszy i najwierniejszy przyjaciel. Leżymy sobie i myślimy o sa- samych przyjemnych rzeczach. Oddychamy nos, usta, głęboko nos, usta. Staramy się uruchomić przeponę. Oddychamy przeponowo, czyli najpierw dół płuc, środek, góra i wydychamy w odwrotnym kierunku, czyli przepona i środek płuca. Wydychamy, wentylujemy sobie płuca przy okazji. Rozluźniamy się. Rozluźniamy ciało, całe ciało, rozluźniamy również mięśnie twarzy. A przeciągamy się, moi kochani. Układamy się powoli na boczek, podpieramy się ręką jedną, pomagamy sobie drugą. Siadamy w pozycji skrzyżnej. Tak, dwa spokojne oddechy.
I wyciągamy się ostatni raz do góry, mocno nabieramy powietrza i z wydechem oddech, od, wydychamy, ręce kładziemy na serce i dziękujemy sobie nawzajem. A te ćwiczenia na moim kanale Seniorka siedemdziesiąt pięć na YouTubie są dostępne jutro. Do widzenia.